Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj taki trochę nietypowy film, gdyż wydarzyła się tragedia. Tragedia się wydarzyła. Akwarystyka Wojciecha, tutaj kanał, puścił właśnie, udostępnił film, jak też link ze zbiórką dla starszego pana, kurczę. Zapaliła się po prostu instalacja od akwarium. Ale tutaj akwarystyka Wojciecha lepiej tutaj wszystko wie, opowiada, bo był u tego pana, także obejrzyjcie ten film i kto może, to niech wpłaci, nawet po złotówce, tak? Jeżeli możecie, no, link zrzutki też pod moim tutaj filmem będzie u mnie na kanale. No, tak samo tutaj akwarystyka Wojciecha. Udostępniajcie te filmy, niech się niesie. I kto ile może, niech zapłaci. Naprawdę, uwierzcie mi, nawet złotówka, to nie trzeba 100 zł po 1000 zł wpłacać, tak? Niech każdy wpłaci po złotówce, a naprawdę 1000 ludzi po złotówce to już jest 1000 zł, także serdecznie zapraszam, żeby pomóc. No kurczę, widać, tragedia się stała. Każdemu z nas może to się stać, a tym bardziej właśnie nam, akwarystom. Także już wam puszczam ten filmik, żebyście po prostu ocenili sytuację, co się stało w ogóle, jak do tego doszło.
Witam wszystkich. Wojtek się kłania z tej strony. Słuchajcie, znajdujemy się w mieszkaniu naszego kolegi akwarysty z Polic, Jurka. Niestety doszło tutaj do nieszczęśliwego zdarzenia. Kolega stracił cały, można powiedzieć, dobytek, tak? I tutaj jest z nami Jurek. Może Jurek tutaj opowie więcej, co się tutaj stało i jak ta cała sytuacja wyglądała.
No, doszło do zdarzenia akurat pierwszy dzień po świętach Bożego Narodzenia i pożar spowodował zasilacz od lamp LEDowych, które oświetlały mi akwarium. No niestety przypadek taki, że ja byłem w kuchni, zaczęło się to tlić, poczułem zapach coś tlącego, ale jak otworzyłem drzwi do pokoju tego dużego, gdzie jest akwarium, prawdopodobnie dostało to tlenu, a zasilacz prawdopodobnie spadł na tapczan i pożar wybuchł. Ja starałem się to gasić, <laughs> wziąłem salaterkę wody, ale to nic nie pomogło. Wybuchł pożar niesamowity, słup ognia, dużo dymu, dużo smrodu. Ja uciekłem do pokoju i tam akurat się żony telefon ładował, żony nie było w domu. Zadzwoniłem na straż, no przyjechali po 10 gdzieś minutach, ale ja już czułem gorąco na plecach. Spaliło się doszczętnie duży pokój, doszczętnie, a całe mieszkanie Jest zasmolone, śmierdzące, wszędzie tłusta sadza, nawet w małym pokoju, w dużym się spaliły firanki. W kuchni wszystkie co plastikowe, jakieś pojemniki, czy jakieś szklanki, wszystko się stopiło. Taka temperatura od dużego pokoju przeniosła się na pozostałe pomieszczenia.
Także prosimy Was, jeżeli to jest taka możliwość, żebyście chociaż tą przysłowiową złotówkę wpłacili tutaj dla naszego kolegi. Bo ponieważ teraz nie ma gdzie mieszkać, tak? Jak widzicie, nie ma tutaj okien. No i co? No i prosimy o to, żebyście tutaj wpłacili, bo Jurek ma ustawioną zrzutkę. Będzie dołączony link. I prosimy wszystkich akwarystów, żeby wpłacali tą przysłowiową nawet złotówkę. Jak widzicie, tutaj stało piękne akwarium. Coś możesz jeszcze, Jurku, powiedzieć o akwarium tym?
No ja byłem bardzo zadowolony z akwarium. Hodowałem krewetki, bo się strasznie lubię w krewetkach.
Roślinki jeszcze.
I miałem kiryski, bo też je strasznie lubię. Innych pozostałych ryb w akwarium nie miałem. Ze względu na to, że inne ryby to by mi zjadały kiryski, aby się jakieś, nie kiryski, tylko krewetki, aby jakaś się okociła. Miałem też bardzo piękne rośliny, które mogą, znaczy koledzy poświadczyć, że no byłem bardzo, bardzo byłem zadowolony.
Tak, piękne były rośliny. Piękne.
Miałem akwarium od 2011 roku, a to było spowodowane tym, że jak zachorowałem na nowotwór, to akwarium sobie założyłem po to, żeby od choroby się jakoś odizolować, żeby nie pamiętać o chorobie, a żeby właśnie jako zająć się akwarystyką, żeby się właśnie, no.
Zająć się tutaj, tak, akwarystyką. Widzicie, wszystko stopiło się, nie? Była potężna temperatura.
Także że z akwarium byłem bardzo zadowolony, rośliny miałem super, mi rosły, zdawałem prawie co 2 tygodnie, ogłaszałem się na Olixie, a jak nie na Olixie, to koledzy brali i no naprawdę, naprawdę przeżywałem do oddania.
Tak. Zawsze było wiadro roślin do oddania i to naprawdę piękne były roślinki.
I teraz no jestem no, załamany. Załamany jestem, co się stało.
Także prosimy Was o jakąś tutaj pomoc dla naszego kolegi. No i co? No i czekamy, co się będzie tutaj jeszcze działo. Na pewno będziemy niedługo tutaj pomagać Jurkowi i to wszystko trzeba będzie wynieść z tego mieszkania, ale to już będzie nasza taka pomoc akwarystów z naszego miasta. Także pozdrawiamy Was i do usłyszenia.
Także jak mogliście zauważyć, no tragedia, tragedia. Tak jak mówię, każdego z nas może to spotkać. Niezależnie jak mamy zabezpieczone te instalacje w swoich akwariach. Czasami to jest rządzenie losu, także nie przedłużając, link do zbiórki także wstawiam, udostępniam pod tym filmem u siebie na kanale. Tutaj Akwarystyka Wojciecha też ma ten film, wrzutkę, ten link. Także kto pomoże, kto może, to niech pomoże. Tak jak mówię, nawet złotówka. Czasami bez złotówki bułki nie kupimy, także za wszelką pomoc również serdecznie dziękuję.